Dzisiaj najdroższy luksusowy kalendarz. Jest mega ciężki, w opisie znajdziecie do niego link zarówno do ubrania, które mam dzisiaj na sobie. Kalendarz kosztuje tysiąc sto jedenaście złotych, jest to marka Molton Brown, więc średnio za jedno okienko w przeliczeniu wychodzi czterdzieści sześć złotych dwadzieścia dziewięć groszy. Tutaj mamy takie szufladki. Generalnie grafika kalendarza bardzo mi się podoba. I spójrzcie na pierwszy kosmetyk, taka bombka wręcz. Żel pod prysznic z brokatowymi drobinkami. Zapach nazywa się Marvelous Mandarin and Spice, czyli to jest taki typowy świąteczniak, cytrusy, mandarynki oraz przyprawy. Jeśli chodzi o pojemność, mamy tutaj siedemdziesiąt pięć mililitrów i taką oto bombeczkę można kupić za sześćdziesiąt pięć złotych. Opakowanie cudne. Czas na szufladkę drugą. Ja ten kalendarz adwentowy dostałam ze sklepu Bangerhead i jest to prezent, nie jest to płatna reklama i na stronie na wszystkie rzeczy działa kod rabatowy do końca października na hasło kalendarz dziesięć procent. Tutaj mamy jakiś zapach. Jeśli chodzi o ten zapach, mamy tutaj Orange and Bergamot. Właśnie taka próbka zapachu w nutach głowy posiada pomarańczę, bergamotkę, mandarynkę oraz cytrynę. W sercu mamy kardamon oraz rośliny, których nie znam, petit grain oraz galbanum, a w bazie neroli i ylang ylang piżmo. Jest to taki zapach unisex i on jest właśnie cytrusowo-korzenny. Ta próbeczka ma siedem i pół mililitra. Jeżeli chodzi o atomizer, taki zwykły, klasyczny. Przechodzimy do trójki. Dajcie znać, czy mieliście coś z marki Molton Brown. Ich kosmetyki trafiają się w kalendarzach adwentowych. Tutaj ta szufladka coś nam się nie chce otworzyć. I mamy produkt, którego ja nie kojarzę. Słuchajcie, już wiem, co to jest. To jest właśnie taki futerał, pokrowiec, etui. Może to lepiej pasuje właśnie na ten zapach wcześniejszy. Szkoda, że nie było w środku żadnego zapachu. Numer cztery. Jest to na pewno marka bardzo luksusowa i te słynne żele pod prysznic od nich. No, na pewno mają bardzo fajne zapachy. Tutaj w pojemności sto mililitrów tym razem. Za pojemność sto mililitrów wychodzi około czterdzieści siedem złotych i jest to e, zapach ikoniczny, ich wielokrotnie nagradzany. E, tutaj łączy się z nutami czarnego pieprzu, kolendry i wetiwerii. Nawet jest podana cała nuta zapachowa. W głowie mamy czarny pieprz, cytrynę oraz imbir, w sercu liście bazylii, kolendry i fiołka. Następnie w bazie wetyweria, mech dębowy i ambra. To jest bardzo ciekawe, bo w żelach pod prysznic nigdy nie widziałam nut zapachowych. I piąteczka. Jest tutaj maska do włosów, intensywnie regenerująca, Pojemność to jest pięćdziesiąt mililitrów. Ciekawe, bo ja właśnie marki Molton Brown, no to nie kojarzyłam, nie kojarzyłam z produktami do włosów. I tutaj mamy kolejny zapach. Wiem, że lubicie zapachy w kalendarzach, ja również. Nazwa zapachu to Coastal Cypress in Sea Fennel. Tutaj w nutach y, górnych mamy bergamotkę, liść figowy oraz imbir w sercu. Nuty morskie, cyprys, jaśmin, kadzidło. E, baza to jest skóra, cedr, wetiweria i piżmo. I generalnie tutaj też jest dużo takich korzennych, kardamonowych akordów. Zapach opisany jako unisex. Dla mnie natomiast on jest bardziej męski. Ogólnie ja nie lubiłam zapachów właśnie takich uniwersalnych i do czasu. Ostatnio w kalendarzu którymś z tych był zapach z firmy Juliette Has a Gun chyba i bardzo mi się tamten zapach spodobał. Aż do tego stopnia, że chyba sobie kupię pełne opakowanie. W siódemce znalazłam krem do rąk w moim ulubionym zapachu z Molton Brown. Mamy tutaj rabarbar oraz róże. Nie wiem, czemu to się nie chce fokusować, ale no chyba to widzicie. Pojemność tego kremiku to czterdzieści mililitrów. Czas na pudełeczko wow, z numerem ósmym. I tutaj mamy olejek. No właśnie, bo tak się zdziwiłam, że to jest mniejsze opakowanie. I jest to olejek pod prysznic do mycia. Zapach Heavenly Ginger Lily. I również o tym zapachu są perfumy, więc powiem Wam nuty. W głowie mamy imbir, kardamon, goździki, w sercu lilia, tuberozę, jaśmin, nagietek, a w bazie również tutaj jest drze-, takie nuty drzewne, ponieważ jest tutaj cedr, drzewo sandałowe oraz piżmo. No i ten zapach już jest taki bardziej typowo kobiecy. Ósemeczka. A, już otworzona. Dobrze, przechodzimy zatem do dziewiątej szufladki, a w środku jest kolejny zapach. Zapach o nazwie Fury Pink Pepper i tutaj mamy nutę pikantnego czerwonego pieprzu. W głowie właśnie on się znajduje oraz tangerynka, imbir, w sercu konwalia, jaśmin oraz czystek, baza paczula, mech dębowy, cedr, piżmo. Czas na numer dziesięć i tutaj mamy wypakowany aż po brzegi brokatowy produkt, który jest dokładnie tym samym zapachem co pierwsza bombeczka, natomiast mamy tutaj e, mydełko do rąk z brokatem, co mnie w ogóle zaskoczyło. Jest to bardzo ciekawa sprawa. I przechodzimy do jedenastki i tutaj z tego samego zapachu znajduje się krem do rąk, więc wydaje mi się, że fajnie sobie będzie to postawić właśnie w łazience. Dwa te produkty jako taki komplet, coś fajnego, coś ciekawego. I przechodzimy teraz do połowy tego kalendarza, czyli numer dwunasty, a w środku znajduje się następny mały zapaszek. Zapach o nazwie Flora Luminer i tutaj jest to właśnie taki kwiatowo-cytrusowy zapach. W głowie mamy ylang ylang, kwiat pomarańczy, mandarynka, następnie w sercu mamy plumerię, jaśmin, różę, No a w bazie piżmo, wanilia oraz cedr. Bardzo fajny zapach, bardzo mi się podoba. Trzynastka. Czy będzie pechowa, czy szczęśliwa? Zaraz się dowiemy. Jest tutaj produkt do włosów, szampon nawilżający z rumiankiem i pojemność to jest seteczka. Przejdźmy sobie zatem do numeru czternastego, a w środku kolejna buteleczka i tym razem mamy odżywkę do włosów w tej samej pojemności, z tego samego kompletu jest również ona nawilżająca. No i teraz piętnastka, na samej górze tutaj się kryje, a w środku widzę, że będzie już kolejna bombeczka, ponieważ zobaczyłam tą zawieszkę, ale widzę, że się coś ona odczepiła. To nic. Oh no! Urwane! Kurczę, szkoda. No dziwne, ale w ogóle bardzo piękne opakowanie. Jeśli chodzi o zapach, jest to tutaj Vintage with Elderflower, czyli mamy kwiat e, czarnego bzu. Bardzo ciekawy zapach. E, tutaj mamy w nutach górnych grejpfrut, mandarynkę, białą porzeczkę. W sercu kwiat czarnego bzu, kolendra petit grain i w bazie korzeń wetiweru, fasola tonka, którą uwielbiam, bursztyn i przypominam sześćdziesiąt pięć złotych taka bombeczka kosztuje. Zaraz obok tego rabarbarowego chyba ten zapach, który Wam przed chwilą pokazałam, najbardziej u nich lubię. szesnaście teraz i kolejny zapach Tobacco Absolute. Tutaj już taki typowo męski zapach, mamy bergamotkę, imbir w głowie, w sercu drzewo, cedrowe fiołek irys, a w bazie balsam peruwiański paczula, cokolwiek to znaczy. Numer siedemnaście. I tutaj mamy jakiś malutki produkcik, a w środku znajduje się żel do mycia twarzy African White Wood i jest to balansujący, taki łagodzący żelik w pojemności trzydzieści mililitrów. Czas na numer osiemnasty, który tutaj jest na samym dole, a w środku znajduje się chyba kolejny krem do rąk. Krem do rąk jest o zapachu Flora Luminer, o którym już przed chwilą Wam opowiadałam. Pojemność to jest czterdzieści mililitrów. I numerek dziewiętnasty przed nami. Kolejny żel pod prysznic? Nie. Tym razem jest coś z pompeczką. I jest to mydełko do rąk i o tym samym zapachu Coastal Cypress and Sea Fennel, także już to znamy. I numerek dwudziesty przed nami. Tutaj też coś dużego widzę. I tym razem Również jest pompeczka, jak widzicie. Zaraz się dowiemy, co to konkretnie. Znowu jest mydło, więc mogliby tutaj troszeczkę pomieszać. I jest to mydło o zapachu Orange and Bergamot, czyli również też o nim opowiadałam. Numer dwadzieścia jeden i jest tu jakiś zapaszek, jak widzicie, fioleczka. Zaraz się dowiemy, jakie nuty. Jest to zapach o nazwie Recharge Black Pepper, czyli to już też omawiałam. Więc dobrze, że przy żelach pod prysznic powiedziałam o nutach zapachowych, ponieważ wszystko już wiemy. dwadzieścia dwa, czyżby olejek, bo w tych mniejszych opakowaniach właśnie chyba były olejki, zaraz się dowiemy. Spójrzmy, tutaj jest zapach Orange and Bergamot, czyli również o tym opowiadałam. I jest to olejek w pojemności czterdzieści pięć mililitrów. Dwa ostatnie okienka przed nami, dwadzieścia trzy. Kolejna bombeczka, bombeczka w kolorze różowym, więc dwa strzały, albo rabarbar, albo różowy pieprz. Zaraz się dowiemy, przeczytajmy sobie na spodzie. Naklejka mówi nam, że jest to rabarbar i róża. Uwielbiam, uwielbiam ten zapach, mój ulubiony naprawdę. I numer dwadzieścia cztery, ostatnia szufladka. Jaka będzie niespodzianka? Coś powinno być fajnego. I mamy tutaj słoiczek. To jest chyba świeczka. Na pewno plusem, że jest zafoliowana, ponieważ zapach nam nie ucieka. To jest bardzo super. Taka świeczucha ma trzydzieści gramów i jest to zapach, który też już omawiałam, Recharge Black Pepper. No i nie wiem, o co chodzi, ale jak są świeczki, to są jakieś kartki, instrukcja, jak to używać, nie wychodzić z domu. Wydaje by się to być logiczne, ale no, może są takie wymogi. I moi drodzy, tak się przedstawia zawartość tego kalendarza adwentowego. Trochę szkoda, że nie było więcej tych bombek, bo ja bardzo lubię takie te świąteczne ich limitki. Sporo zapachów, takich perfumetek, co mnie cieszy. Trochę dużo tych mydeł. Wolałabym chyba żele pod prysznic. No dajcie znać, co myślicie.
Czekam na Wasze opinie, co myślicie o marce Molton Brown. No i jest to zdecydowanie jeden z takich najbardziej luksusowych kalendarzy, jakie otwierałam w tym roku. Zapraszam Was również na moje inne filmy. Tutaj Wam się wyświetlą, ponieważ dodaję codziennie odcinek z otwieraniem kalendarzy adwentowych. Do zobaczenia jutro, buźka. Pa, pa.